Cześć, jestem Magda, witajcie w moim nowym filmie. Dzisiaj rozpoczynam vlogowanie z Krakowa, no bo jak pewnie wiecie, ja już wróciłam tutaj do Polski. Bardzo spodobało mi się vlogowanie w Atenach, więc będę kontynuować, mam nadzieję, tutaj w Polsce. Dzisiaj nie będziemy nic zwiedzać, natomiast idę sobie na spacer porobić zdjęcia. Mam, jak widzieliście w przebitkach, wzięłam aparat, wzięłam kilka obiektywów i wzięłam kamerkę, którą kupiłam chyba ze 3 lata temu, <laughs> gdzie no w tamtym czasie mniej więcej wpadł mi pomysł na to, żeby już zacząć kręcić jakieś vlogi, w ogóle filmy na YouTube'a, natomiast <laughs> trochę się zeszło i od tego czasu tamtej kamerki w ogóle nie używałam. W zasadzie poza tym, że wyciągnęłam ją z opakowania, nagrałam dosłownie kilka krótkich klipów i nawet nie wrzucałam tego na komputer, więc nie wiem, jak ona nagrywa, więc stwierdziłam, że jeżeli może mi się przydać tak w przyszłości do nagrywania filmów, to dzisiaj sobie zrobię taki krótki test tego, jak nagrywa, więc idę w plener, no i będę testować. Jak jeszcze możecie zauważyć, mam pod brodą coś takiego. To nie pleśń, tylko znalazłam swój stary znalazłam mikrofon, który też kiedyś kupiłam pod nagrywanie, ale nie działał. I z nim się wiąże jakaś historia, ale śmieszna, tylko nie będę już Wam teraz opowiadać. W każdym razie no, jest to też moment, kiedy go wypróbuję i zamówiłam sobie do niego takiego deadcata, żeby móc nagrywać w terenie, kiedy będzie wiał wiatr. Zobaczymy, jak się to sprawdzi.
Jak widzicie, chodzi o kamerkę Eken Plus H5S. No, można to <laughs> nazwać, że jest to kamerka inspirowana kamerkami GoPro. Zgodnie z informacją o niej powinna nagrywać w 4K, aczkolwiek w to nie bardzo wierzę, ale zaraz sobie to może sprawdzimy. Tutaj z boku jest możliwość, po kliknięciu teoretycznie powinniśmy się połączyć Wi-Fi, ja nie będę tego za bardzo próbować. Tutaj mamy duży dotykowy ekran. No i z boku mamy miejsca podłączenia pod USB, HDMI oraz miejsce włożenia karty. U góry mamy guzik, którym rozpoczynamy nagrywanie, a z przodu mamy włącznik, który sobie właśnie uruchomimy. Tu się pojawia informacja. No i kamerka nam pokazuje obraz. Z tego co wiem, z tego co pamiętam, tu z przodu można włączyć menu tym guzikiem z przodu. Nie za bardzo wiem, co to jest, ale zakładam, że możemy sobie ustawić wideo rozdzielczości czy takiej jakości filmów. No ja mam ustawione 60 klatek, natomiast weźmiemy sobie tą taką europejską rozdzielczość 100 klatek. Ciekawe, czy będzie dało się dzięki temu zrobić jakieś fajne slow motion. Wychodzimy sobie z tego. I cóż, tu na ekranie wygląda to całkiem spoko, na żywo też. Jak widzicie, kąt nagrywania jest całkiem duży, no bo kamerki GoPro z tego słyną, że nagrywają dość szeroko. Ja w tym momencie postaram się po prostu ponagrywać tutaj ten pień, który ładny pień, który znalazłam. No i zobaczymy, co nam wyjdzie. Ja oczywiście filmik, który nagram tą kamerką, po raz pierwszy w zasadzie wrzucę na komputer, no i wstawię w odpowiednim momencie do tego filmu, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda jakość filmu nagranego tą kamerką. Postaram się jeszcze pobawić w postprodukcji, ale dopiero się <laughs> uczę obróbki, więc w zasadzie zobaczymy, jaki będzie wynik.
No i też wypada sprawdzić, jak wygląda, jak brzmi dźwięk z tej kamerki, więc w zasadzie teraz możecie go usłyszeć. Nie można do niej podpiąć żadnego mikrofonu, więc jeżeli byśmy się mieli opierać tylko na tej kamerce, no to musimy się opierać również na dźwięku z niej. Natomiast jeżeli ja miałabym jej używać, to raczej jako kamery dodatkowej. Jeśli ktoś jest z Krakowa, to może poznaje to miejsce. Mianowicie jestem na Łąkach Nowohuckich. Bardzo fajne miejsce rekreacyjne dla mieszkańców Nowej Huty i nie tylko. Myślę, że wielu mieszkańców Krakowa mogłoby tutaj spokojnie odpocząć. A ja sobie znajdę jakieś ustronne miejsce i pokażę Wam jeszcze, co było w zestawie wraz z tą kamerką, którą Wam dzisiaj pokazuję. Tu by było takie fajne miejsce do nagrywania, ale ja tego nie przeskoczę.
A cofać mi się tam nie chce. Ale nie trzeba było daleko szukać i kładka się nawet znalazła. Trzeba uważać, ale myślę, że mnie uniesie. No dobra, czyli uda się dojść do miejsca docelowego. Chciałam wszystko ułożyć na plecaku, co było w zestawie, ale nie zmieściło się, więc wykorzystałam jeszcze taki worek, ale zrobimy sobie taki szybki przegląd, co my tu mamy w zestawie. Czyli tak, poza kamerką, którą Wam pokazywałam, mamy też dwie obudowy, nazwijmy to. Jedna taka standardowa z miejscem na gwint, żebyśmy mogli użyć statywu. Do tego obudowa wodoodporna do wykorzystania pod wodą. Mamy pilota, aby zdalnie uruchomić zarówno zdjęcie, jak i nagrywanie. Mamy też części zapasowe, czyli te do przykręcania do różnych elementów. Mamy taki pas na klatkę piersiową. Możemy sobie po prostu mieć wolne ręce i nagrywać. Pasek na rękę, pasek do ładowania i do przegrywania na komputer. Tutaj mocowanie z pewnie klejem, które można, nie wiem, na aucie, na desce rozdzielczej przymocować. Tutaj jest mocowanie bodajże o to. Tutaj się chyba wciska do tych części i można po prostu przymocować zarówno tu, jak i chyba na te różne elementy. O, mamy przyssawkę. Tutaj jest na mocowanie z gwintem. Mamy pas na głowę, żeby sobie na głowie mieć zamiast na klatce piersiowej. Boje do podłączenia, gdybyśmy mieli pływać z tym, żeby łatwo było znaleźć. Pasek kolejny na rękę. Tutaj jest chyba mocowanie na jakąś rurkę albo kierownicę, bądź coś tego typu. Kolejne elementy mocujące, zarówno z gwintem, w sensie ze śrubą, jak i, nie wiem, z dziurą. Mamy adapter do, ponieważ karta używa microSD, no to żebyśmy mogli szczytać dane, no to mamy adapter. Jest zapasowa bateria. Kolejny pasek, nie wiem nawet do czego. Kolejne mocowanie do przyklejenia. Kolejne miejsce mocujące, w które się wklikuje tutaj. Gdzieś się to wklikiwało, nie pamiętam gdzie. No i kolejne części, kolejna śruba do mocowania. No i był jeszcze taki malutki trójnóg o wysokości około 12 cm, który właśnie służy mi do nagrywania tego filmu. Więc myślę, że jest to całkiem zacny zestaw, biorąc pod uwagę, że no 3 lata temu kosztował około 500 zł, nie pamiętam dokładnie, ale coś tego typu. I no i co? Miało mi to służyć właśnie, tak jak mówiłam, do nagrywania filmów, ale trochę czasu musiało minąć, żebym kupiła kamerę, no w zasadzie aparat Canona M50 i to on mi służy do nagrywania, ale ta kamerka może mi posłużyć jako druga kamera, jeśli oczywiście tylko się sprawdzi, ponieważ No ponieważ jeszcze nie widziałam efektów tego, co nagrywa, jak nagrywa, zgram to w domu. No i tak jak mówiłam, wrzucę Wam tutaj do filmu. I tutaj cała kupka z zestawem. Ok, na tym chyba skończę dzisiaj mój film. Wiem, że ten test nie był jakiś srogi, ale dopiero po montażu dowiem się, czy faktycznie nagrywanie tamtą kamerką będzie miało sens. Jeżeli będzie miało, no to zacznę ją może jakoś szerzej wykorzystywać. Póki co żegnam się z Wami, mam jeszcze troszkę czasu, więc zmienię teraz sprzęt. Z tej kamerki przejdę na Nikona, no i pobawię się jeszcze może w robienie zdjęć. Mam zamocowany, tak nazwijmy to, obiektyw makro, więc pobawię się może w szukanie jakichś ciekawych kadrów. Jeżeli jesteście ciekawi efektów, to zapraszam Was na mojego Instagrama fotograficznego, czyli magda.hobby. Hobby, wiadomo jak się to pisze. No i tam możecie zobaczyć, jak się bawię w zdjęcia. Mam długie przerwy, <laughs> ale po prostu moja doba musiałaby być z gumy, żebym zrobiła wszystko, na co mam pomysły. Ale póki co żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ta prezentacja tej kamerki Wam się podoba. Dajcie znać, czy korzystaliście z podobnego sprzętu, czy akurat z tego modelu. Może znacie jakieś ciekawe sposoby na wykorzystanie jej. A póki co ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i komentarze i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!